Wspominałem kilka tygodni temu o planach zwężenia Alei Piłsudskiego z 3 do 2 pasów na odcinku pomiędzy ulicą Kasprzaka a ulicą Tysiąclecia. I wspominałem też o tym, iż w związku z tym w internecie spory płacz, że jak to i tak dalej. I wyjaśniając pewne kwestie, wspomniałem również, iż ułatwi to m.in. wyjazd z ulicy Trzeciego Powstania. I zobaczmy, ja teraz jestem właśnie na ulicy Trzeciego Powstania. Jadę od ulicy Kosmonautów. Zobaczcie, co mniej więcej widzi kierowca po swojej lewej stronie. Tak naprawdę widzi tutaj niewiele. Tutaj te krzaki mocno ograniczają mu widoczność. Wjeżdżamy za drogę dla rowerów i przejście. Pojazdy, które stoją na miejscach parkingowych, również dość mocno ograniczają nam widoczność. Tak więc tutaj nie jest tak słodko, że tutaj cokolwiek widać. Jeszcze jak widać, tutaj pojazd nam dodatkowo zastawił. Natomiast brak tego pasa właśnie po tej prawej stronie spowoduje, że ja tutaj będę wyjeżdżał dużo, dużo lepiej. A nawet jeżeli będę musiał wyjechać na pas środkowy, to będę miał więcej miejsca do tego, aby się bezpiecznie wysunąć i cokolwiek widzieć.